Dzień dobry, profesjonalnie z ręcznikiem suszącym się w tle, nie patrząc się w kamerę, tylko patrzymy się na swój obraz. Kamera jest tu, tu, tu jest kamera, tu się trzeba gapić, tu się trzeba patrzeć.
Przepraszam, wzięłam ręczniki, co by tak.
Tak, to byśmy lepsze światło mieli. Tak. E, temat emigracji do Kanady przede wszystkim od strony wizowej i od strony w ogóle, co to jest Kanada, czy warto do Kanady i jak to w Kanadzie. E, co do czy warto w Kanadzie, to naprawdę trzeba zrobić bardzo szeroki research. My też moglibyśmy opowiedzieć swoją historię, to też by troszeczkę Wam podrzuciło tematu. Ale generalnie czy warto do Kanady, to jest bardzo głęboki temat. Czy bardziej warto do Stanów, to też jest taki głęboki temat, bo to wcale nie jest tak, takie proste. My mamy następny materiał nagrany już na ten temat, co troszeczkę powiedzieliśmy, ale też powinniśmy powiedzieć więcej swojej historii, dlaczego jesteśmy w Kanadzie i znaczy to już jest powiedziane, akurat to mamy nagrane, ale jak nam ta Kanada szła i z czym się borykaliśmy tutaj.
Kanada, a nie Stany.
Ale tutaj podzielę się troszeczkę szybkimi obserwacjami, które mam na temat tego kraju. Przede wszystkim jakim krajem politycznie w tym momencie jest Kanada. Nie zapominajmy, że Kanada jako nowy kraj powstała na bardzo kapitalistycznych pod, podstawach. Tutaj każdy operował na zasadzie wszyscy zarabiajmy pieniądze, więc wszyscy będziemy bogaci. To przerodziło się w socjalizm. Socjalizm tutaj jest ciekawy, a w tym momencie zmiany polityczne są takie, że naprawdę nie wiadomo, w którą stronę to idzie i co będzie na przyszłość. Także jeżeli planujecie na dwadzieścia trzydzieści lat do przodu, no nie jestem w stanie tak jakby zagwarantować, że Kanada to jest dobry wybór, bo dzieją się tutaj naprawdę ciekawe rzeczy i może niekoniecznie wszystko dzieje się w lepszą stronę. O ile ten kraj stał bardzo mocno na paliwach kopalnych, na gazie, na ropie, w tym momencie jest jakaś tranzycja. Teoretycznie ta tranzycja jest ku wodorowi, co nie byłoby takie złe, ale to jest tylko mówione, a tak naprawdę nie dzieje się za wiele. Więc co tak naprawdę będzie się tutaj działo w przyszłości, ciężko powiedzieć. Także naprawdę zróbcie dobry research, zanim podejmiecie decyzję, czy Kanada to jest dobry kraj dla Was.
Czy warto?
Jedna rzecz yy, z bardziej przyziemnych spraw. Coś, co jesteśmy w stanie powiedzieć. Yy, pogoda w Kanadzie. Pogoda w Kanadzie przede wszystkim nas zaskoczyła, bo spodziewaliśmy się, że to naprawdę jest siedem światów. Maniana, rany boskie, minus pięćset na każdym kroku, a jak nie, to, to nie wiem co. Realia są troszeczkę inne. W tym momencie mamy raczej problem pożarów niż problem mrozu. Problemy mrozu występują tylko lokalnie, gdzieś na preriach. Te problemy mrozu też nie są tragiczne.
Czyli tak jak...
Tak jak tutaj jesteśmy, gdzie właśnie Manitoba, Saskatchewan, Alberta, no to tutaj możecie mieć problem z mrozem. Gdzie indziej raczej ilość śniegu jest problemem, ale nie sam mróz. Generalnie nas, jako Europejczyków, którzy mają europejskie doświadczenie, jak zima i lato powinny wyglądać, tak Kanada nie zaskakuje.
Nie.
Jedyne co, no potrafi przywalić minus pięćdziesiąt, ale pamiętam w Polsce nieraz było minus trzydzieści za młodu. No i teraz się wszystko pali. To jest troszeczkę inna sprawa, więc tu trzeba uważać na zasadzie nie inwestować w nieruchomości, które mogą spłonąć. A jak się okazało, palą się tereny pod Alaską, no to tego by się raczej człowiek nie spodziewał. Northwest Territories, no to jest praktycznie koło podbiegunowe, które w tym momencie płonie w pożarach, więc to jest taka troszeczkę niespodzianka.
Także to w kwestii pogody warto może wziąć pod uwagę. Jak ogólnie wyglądają tutaj odległości pomiędzy miastami? Odległości, jeżeli ktoś jest nowoczesny, to oznacza nie uznajesz samochodu, uznajesz tylko rowery i transport publiczny. Powodzenia w Kanadzie. Naprawdę, życzę Ci szczerze. Bo o ile może lokalnie będziesz w stanie się przemieszczać po miastach typu Montreal, na upartego Toronto.
Vancouver ewentualnie?
Vancouver też już jest ciekawie, bo przejazd z Surrey do Richmond zajmował półtorej godziny transportem publicznym.
No tak.
Mówimy tu o szybkiej kolei, gdzie samochodem jechało się dwadzieścia pięć minut, a szybką koleją półtorej godziny. Więc jeżeli jesteś fanem transportu publicznego, cierpliwości, niekoniecznie uważam, że Kanada jest dla Ciebie. Tak samo gdzieś ostatnio widziałem porównanie, że szybki pociąg Montrealu nowoczesny praktycznie zajmuje tyle samo co samochody, gdzie z definicji miało to odciążyć korki, więc być może odciąży, ale nie zyskasz czasu. Także generalnie Kanada nie jest dla ludzi, którzy są wyznawcami transportu publicznego i musicie sobie to bić do głowy. A jeżeli wylądujecie w miejscu, w którym jest praca, a nie bo macie takie widzimisię, to oznacza, jeżeli odstrzelicie sobie duże miasta, bo wam może byście chcieli mieszkać w dużym mieście, ale realia są takie, że nie będzie dla was pracy w dużym mieście, będzie dla was praca w Nowym Brunszwiku, w Saskatchewan, w takich lokacjach, no to tam już totalnie nie ma transportu publicznego i zapomnijcie po prostu o tym fakcie. Bez samochodu tutaj nie ma w ogóle szans. Odległości między dużymi miastami to jest około osiem do dziesięciu godzin pomiędzy poszczególnymi dużymi miastami i tak to wygląda. Samoloty są niby, ostatnio była linia z tego co pamiętam między Calgary a Edmonton, bo to jest czterysta kilometrów, już dla ludzi jest za daleko.
Naprawdę?
Tak. Szczerze, chyba kurwa samolotem z Calgary do Edmonton to jest dłużej niż samochodem. Także generalnie to jest kraj dla zmotoryzowanych, dlatego że tu wszędzie jest daleko. Wszędzie do najbliższego sklepu jedzie się pół godziny. Nawet w miastach. Może jak macie pod nosem, ale nie, bo tutaj też jest populacja, w dużych miastach jest na tyle duża populacja, że przez to, że jest dużo domków, to automatycznie ten sklep jest daleko od ciebie, bo po prostu pod nosem masz kupę domków, bo nie ma bloków. Więc tu generalnie wszędzie, wszędzie jest daleko. I to jest...
W większości miastach bardziej przeważają chyba bloki niż domki, chociaż nie zawsze.
O, samo ścisłe centrum to tak, ale zobacz sobie Surrey, Surrey, pamiętasz, nie?
To tak.
Myśmy mieszkali niby w bloku na wynajętym, ale już wokół nas już były domki.
Tak, no. Wokół domki, tak.
W Polsce są blokowiska, tutaj blokowisk nie ma.
Tak.
To wygląda troszeczkę inaczej, więc generalnie nie nastawiałbym się najpierw na to, trzeba zaobserwować, ale tu mówimy o tym pasie takim cywilizowanym, czyli o dużych miastach typu Vancouver, Calgary, Toronto, Winnipeg, Montreal.
No nie, nie.
Ale Kanada na północ jest dużo jeszcze większym krajem. Jeżeli tam wylądujecie, bo tam będziecie mieli pracę, no to naprawdę to was szokuje.
Ciężko.
Ten kraj jest gigantyczny. Gigantyczny i powolny, bo są dziadowskie drogi, jeździ się powoli, ograniczenia prędkości są niskie.
W sumie du- dużo ludzi.
Dużo ludzi nie ma dużo ludzi, w miastach jest dużo ludzi.
Du- tak.
W, na wioskach jest bardzo mało ludzi, więc automatycznie jeżeli potrzebujecie czegoś, możecie nie mieć tego w swojej wiosce, może to być w wiosce obok.
Obok.
Może to nie być w waszym małym miasteczku, może to być w dużym miasteczku. Także to jest troszeczkę inny standard niż w Polsce. W Polsce człowiek się przyzwyczaił do troszeczkę czegoś innego, jeżeli nie macie pojęcia o tym, albo jak mieszkacie w Anglii, w Niemczech, to jest inny świat. To jest po prostu inny świat pod tym względem, więc się tego spodziewajcie. E, praca, różne rodzaje pracy. E, jaki jest tutaj podział społeczny? E, dawniej była klasa średnia, w tym momencie klasa średnia, tak jak wszędzie na całym świecie, klasa średnia w tym momencie jest bardzo mocno zacierana i robi się podział na ludzi biednych i ludzi bogatych. Co to powoduje? No musicie mieć świadomość tego, do jakiego zawodu tutaj przyjeżdżacie. Chociażby prosty przykład, British Columbia w tym momencie do rezydentury stałej rekrutuje sobie tylko przedszkolanki. Dlaczego tych przedszkolanek nie mogą od roku zrekrutować? Dlatego, że przedszkolanka zarabia czterdzieści czterdzieści pięć tysięcy rocznie. czterdzieści pięć tysięcy rocznie to nie jest wystarczająco, żeby przedszkolanka ściągnęła sobie rodzinę z Tajlandii, z Wietnamu, skąd oni ściągają i utrzymała tą rodzinę, bo tylko ona ma w tym momencie wizę o pracę. Tylko ta przedszkolanka musi sobie przyciągnąć przynajmniej kierowcę ciężarówki, żeby w ogóle mieć na wynajem w Vancouver. Tak wygląda podział na klasy tutaj. Jeżeli nie jesteś kimś, to jesteś nikim. Szczególnie przy obecnych cenach nieruchomości jest kosmos po prostu w tym momencie. Jeżeli nie wylądujecie gdzieś na końcu świata, to nie stać was na nieruchomość w dużym mieście, na pewno nie od razu po przyjeździe, chyba że naprawdę macie tłusty zawód. Wiem, że dużo jest takich ludzi w Vancouver, bardzo często widzieliśmy, że inżynierowie przyjeżdżają, lekarze przyjeżdżają, zdarza się jak najbardziej. Ale powiedziałbym, że większa część emigracji to są ludzie, którzy po prostu emigrują za lepszym jutrem. To ludzie emigrujący za lepszym jutrem start w Kanadzie mogą mieć ciężki. I miejcie tego świadomość. To też powoduje, że prawdopodobnie szukajcie lokacji oddalonych od miast, bo tam was stać na życie. Co to powoduje też? Powoduje to problemy miast. Problemy miast w Kanadzie są takie jak wszędzie. Narkotyki i bezdomni. Tego jest o rany boskie. Naprawdę nie spodziewałem się, że kraj, który jest bardzo mocno socjalistyczny, ma aż taki realny problem z bezdomnością, z narkotykami. Obejrzyjcie sobie jakiekolwiek materiały w telewizji, gdziekolwiek, jak ludzie, no przede wszystkim Vancouver to jest bardzo mocno widać, dlatego że Vancouver jest generalnie cały czas ciepło, więc tam ci bezdomni mają najłatwiej na ulicach.
W Vancouver.
Więc obejrzyjcie sobie, jak wyglądają ulice Vancouver i te ulice dużych miast tutaj tak wyglądają, nawet tam, gdzie my mieszkamy w tym momencie, Saint John, Nowy Brunswick, też są bezdomni. I to jest też większa ilość bezdomnych, niż by się człowiek spodziewał po naprawdę małym, przyjaznym miasteczku, takim nacjonalistycznym, białym przede wszystkim, a mimo tego tych bezdomnych jest sporo.
Ale, ale i tak chyba jest mniej niż w Vancouver na tej głównej ulicy.
No jest mniej, ale dlatego, że Vancouver ma grubo ponad milion, Saint John ma sto tysięcy, czy jest dziesięć razy mniej, no trochę jest.
Są, ale... No tak. I tam... I...
Jest więcej, niż bym się spodziewał po mieście, które przez pół roku jest zawalone zimą.
Tak, no w sumie to tak.
O tak to może ujmę.
Także jest troszeczkę tego, że tutaj ludziom, wielu ludziom nie poszło. Też to niektórzy ludzie to byli ludzie z marzeniami, bo też zdarzały się przypadki emigrantów, którzy po prostu wylądowali na ulicy, bo takie mieli realia. Także jest.
Bądź też z własnego wyboru niektórzy.
Także jeżeli ktoś miał obraz, że Kanada to taki cudowny kraj, to nie jest cudowny kraj, tutaj żyje się troszeczkę ciężej, trzeba zapierdalać, żeby przeżyć, ale da się. Da się, tylko trzeba mieć od razu podejście, że na początku, szczególnie pierwszych parę lat, nie będzie łatwo. Nie nastawiajcie się na pewno na łatwą kasę. Teraz przejdźmy może do tego, o czym powinien być ten film z definicji, czyli do e, programów wizowych. Programy wizowe w Kanadzie od wielu, wielu lat, to ładna ciężarówka znowu. E, programy wizowe w Kanadzie od wielu, wielu lat są niezmienne generalnie. Są trzy podstawowe drogi emigracji do Kanady. Jest to wiza I E C, International Experience Canada, na której ty zaczynałaś, ponieważ spełniałaś kryteria.
Na której ja zaczynałam?
E, jakie są kryteria? Między osiemnaście a trzydzieści pięć lat.
trzydzieści lat, tak, tak.
E, każdy może aplikować, nie trzeba za wiele, tam nie trzeba mówić po angielsku, każdy może praktycznie wizę dostać. Co roku są losowania
Tylko trzeba mieć bilet w obie strony wykupiony.
na okres pobytu.
Dodatkowo za odliczone pieniądze, żeby było na przeżycie i żeby jakoś tak
Jest dwa i pół tysiąca dolarów, trzeba mieć ubezpieczenie turystyczne. Generalnie o wizie International Experience Canada I E C warto sobie poczytać, jest to najprostsza droga, ale pod warunkiem, że masz poniżej trzydziestu pięciu lat. Jesteś w przedziale osiemnaście trzydzieści pięć, chcesz zwiedzać, masz w planach może zostanie w Kanadzie, zacznij od wizy I E C, potem po przyjeździe zacznij sobie tutaj budować może przyszłość.
przyszłość.
Dla ludzi, którzy mają fach w ręku, najlepiej, jaki, jakikolwiek fach w ręku, wykształcenie, fach w ręku, bo wykształcenia mają troszeczkę inną drogę. Czyli jak masz fach w ręku, jesteś kierowcą, budowlańcem, jakimś tam inżynierem z podstawowym doświadczeniem, wiele, wiele zawodów jest na tej liście. I przede wszystkim jesteś starszy niż trzydzieści pięć lat, czyli masz rodzinę i patrzysz na życie poważnie. W tym momencie mm, troszeczkę lepszą opcją jest wiza L M I A, e, Labor Market Impact Assessment. Jest to work permit, wiza, którą pracodawca w Kanadzie musi załatwić tobie jako osobie. Ta wiza L M I A też jest tematem znanym. Najpierw to było L M O, teraz jest to L M I A. L M O było jakieś dziesięć lat temu, więc już jest taki temat trochę zapomniany, ale zasady są podobne. To znaczy pracodawca w Kanadzie e, składa wniosek do rządu, który mówi, że e, w jego okolicy nie ma wystarczającej ilości pracowników, więc musi sobie ściągnąć pracownika z Europy. Ta wiza gwarantuje Wam e, work permit na okres podany w kontrakcie. Maksymalnie jest, jest to trzy lata w tym momencie dla L M I A, na pewno dla kierowców, dla kogo innego może być różnie, może dostać L M I A na rok, na dwa, bądź na trzy,
Zależy od zawodu, tak, od
od branży, więc to warto sobie zrobić research dla swojej branży.
Eee, ta wiza w tym momencie się zmieniło. Dla niektórych grup było, że L M I A pozwala tylko na pracę dla osoby na L M I A, czyli dajmy na to dla tego kierowcy, dla tego budowlańca. E, a jak przyjeżdżał partner, partnerka, dzieci i tak dalej, no to, to, to rodzina nie miała prawa do pracy, tylko siedziała tutaj jako turysta, a głowa domu zasuwała na rodzinę. W tym momencie chociażby dla kierowców zmieniło się, że partner, partnerka kierowcy ma prawo do wizy otwartej, kiedy kierowca dostał wizę L M I A. Wiza L M I A jest już taką całkiem fajną wizą, ponieważ daje nam te dwa trzy lata pobytu w Kanadzie. Przez te dwa trzy lata można zainteresować się P R-em. Zresztą dużo wiz L M I A z definicji pracowni-, pracodawcy cisną temat, żeby od razu było na jakiejś tam ścieżce do P R-a. Także ta wiza już tak pozwala nam zostanie na stałe względnie, a na pewno myśleniu zostanie na stałe. I E C nie zobowiązuje do niczego i szczerze macie rok tylko, żeby coś załatwić, więc to może być niewystarczające, jeżeli nie macie kontaktów, nie macie planu, jak to zrobić. To celowałbym w L M I A niż w I E C, bo I E C może Wam nie wystarczyć czasu.
Ciężko będzie.
Szczególnie jeżeli nie znacie miast albo macie jakieś nierealne wyobrażenia, na przykład przyjedziecie sobie tutaj do Quebecu i znajdziecie pracę w Quebecu, a Quebec akurat ma tak zjebane programy prowincjonalne, zresztą tak samo jak British Columbia, że zostanie na stałe jest praktycznie niemożliwe i wtedy wy w tym okresie waszej rocznej wizy musicie przenieść się do zupełnie innej prowincji, zacząć wszystko od nowa. Tego roku po prostu nie wystarczy. Na L M I A tego problemu nie ma, lądujecie już tam, gdzie pracodawca prawdopodobnie wie, że jest was w stanie zachować na stałe i też w popularnych lokacjach nie ma takiego zapotrzebowania, więc to już jest taka bardziej ścieżka dla rezydentury. Rezydentury, która jest trzecim sposobem, rezydenturę, którą jeżeli macie naprawdę pożądany zawód, jesteście w stanie uzyskać sobie jeszcze będąc w Polsce, bądź gdzie tam jesteście, przed przyjazdem możecie od razu zostać tutaj rezydentem, a jak nie od razu, to zostać, dostać wizę otwartą na pracę gdziekolwiek, bo tylko czekacie na rezydenturę. E, czyli od razu jest tak zwany P R path, e, czyli ścieżka do uzyskania rezydenta stałego, ponieważ jesteście tak cenionym pracownikiem na rynku. To mówimy o wysokiej klasy inżynierach, mówimy o lekarzach, mówimy to o grupach, które zapewne nie oglądają moich filmików, tak to ujmę, bo są pewnie w pracy, robią nadgodziny i zdobywają doświadczenie. Także oni wiedzą swoje. No ale jeżeli nie, to tak to wygląda, że można sobie od razu załatwić rezydenta, ale musicie być zawodem pożądanym. E, działa to w wielu prowincjach, ale nie w każdej. Tak jak wspominałem, w Quebecu jest ciężko, w British Columbia jest ciężko, bo British Columbia ma dziwne ustalenia, tak samo Quebec ma dziwne ustalenia. Niby się da, ale w praktyce się nie da. W całej reszcie Kanady jest łatwiej, że tak to ujmę. Także to są te trzy podstawowe ścieżki. Te trzy podstawowe ścieżki się nie zmieniają od wielu, wielu lat, więc jeżeli ktoś kiedykolwiek orientował się cokolwiek na ten temat, to wszyscy mówią o tych samych trzech ścieżkach. I E C, L M I A i od razu na P R. Także tutaj się nie zmienia nic.
Gdzie moim zdaniem lepiej w ogóle celować, przyjeżdżając do Kanady. Tak jak mówiłem, trzymajcie się z dala od Quebecu, trzymajcie się z dala od British Columbia, tam będziecie mieli więcej problemów niż pożytku z tego. Możecie się tam przenieść później, jeżeli macie na to fazę, ale jeżeli nie jesteście w zawodach bardzo mocno pożądanych w prowincji Quebec i British Columbia, darujcie sobie tę prowincję. Nie warto. Drogo i bez sensu i ciężko zostać na stałe. Gdziekolwiek indziej będzie wam lepiej. Gdziekolwiek indziej zarobicie lepiej, bo British Columbia jest najdroższą prowincją do życia, a ma najniższą średnią zarobków w całej Kanadzie. Praktycznie. A na pewno ma dużo za niską w stosunku do kosztów życia. Także ja osobiście celowałbym w prowincje atlantyckie
Czyli Nowy Brunszwik, Nowa Szkocja, Wyspa Księcia Edwarda, Nowa
i Nowa Fundlandia po części się załapuje, dlatego że jest to takie najlepsze optimum co do kosztów życia, zarobków i warunków życia. To znaczy jesteście z Polski, znacie polskie warunki pogodowe, Nowy Brunszwik, prowincje atlantyckie was nie zaskoczą e, pogodowo, a do tego ceny są znośne, pracy jest sporo, bo te prowincje się rozwijają, łatwo jest zostać na stałe i generalnie żyje się spoko, bo nie ma gigantycznych miast, które mają problemy, o których mówiłem wcześniej. Na drugim miejscu stawiałbym prerię, czyli Saskatchewan, Manitoba, ewentualnie Alberta.
Manitoba, Alberta,
Alberta już jest troszeczkę cięższym tematem po przyjeździe, ponieważ Alberta nie ma aż tak szerokich programów prowincjonalnych, emigracyjnych, ale da się, więc można próbować, jeżeli ktoś chce.
prowincjonalny.
Na kolejnym miejscu stawiałbym Ontario i Quebec, gdzie mówiłem o tym, że Quebec jest ciężką prowincją do wyjazdu. Ontario nie jest bardzo ciężką prowincją do wyjazdu, ale Ontario ma znowu bardzo mocno zapchany rynek, dlatego że tam bardzo dużo ludzi jest, tam bardzo dużo się dzieje. Tam jest duża konkurencja na rynku, więc też zarobki nie są cudowne. Quebec ma podobny problem, Montreal przede wszystkim ma podobny problem. Także to też te dwie prowincje zostawiałbym w zależności od zawodu.
Na koniec?
Ontario i Quebec zostawiałbym w zależności od zawodu. I przede wszystkim wstrzymajcie się z dala od Quebecu, jeżeli nie mówicie po francusku. Chyba że jesteście informatykiem, który zarabia pięćset tysięcy na rok i jesteście szanowanym specjalistą od razu z portfolio i najlepiej z własną firmą. Wtedy możecie wybrać się do Quebecu, mówiąc po angielsku. Jeżeli jesteście typowym pracownikiem, trzymajcie się z dala od Quebecu, jeżeli nie mówicie po francusku. Dlatego, że tak wam utrudnią życie, że to po prostu nie będzie miało sensu. Wypalicie się tą Kanadą. E, ten problem istnieje też w urzędach. Jesteście traktowani jako towar gorszego sortu. Był kiedyś kanał, nie wiem czy nadal jest, Rudy w Kanadzie. Rudy w Kanadzie pokazywał swoje przejście, jak próbował w Quebecu zostać na stałe.
To wyciągnijcie wnioski. Chłopak siedział wiele, wiele lat, nie udało mu się nic załatwić, mimo że spełniał wszystkie kryteria, to wiecznie dopierdzielali się jakieś tam dokumenty. On chyba mówił nawet po francusku, ale to jest taka upierdliwość quebecka. Oni są nacjonalistami, oni nie chcą nowych i to nie na zasadzie, że ich nie potrzebują, ich potrzebują, tylko oni ich nie chcą. Taka paranoja. Ontario, jak cię potrzebują, to cię potrzebują, ale konkurencję na rynku będziesz miał dużo. No i na szarym końcu zostawiam British Columbia, ponieważ tam musicie naprawdę wiedzieć, że od, od początku grubo zarabiacie, bo ceny wszystkiego są najwyższe. Ceny wynajmu są najwyższe, ceny paliwa są najwyższe, ceny nieruchomości później są najwyższe, odległości są spore, zapomnijcie, że będziecie mieszkać piętnaście minut od pracy, raczej będziecie mieszkać dwie godziny od pracy, a jeżeli mieszkacie dwie godziny od pracy, to mieszkacie cztery godziny od pracy, bo takie są korki. Więc tą prowincję naprawdę zostawiam na sam koniec, jeżeli mówimy o Greater Vancouver. Dzikia, dzika British Columbia to jest zupełnie inna historia. Że mówię dzika, mówię od Prince George na północ, bo Kelowna, Kamloops, te, które się teraz palą, to jest generalnie te same problemy co Greater Vancouver, czyli ciasno, wąsko i rynek jest ciekawy. Natomiast północna British Columbia to jest temat, który zapewne nikogo nie interesuje, więc nie ma co się na nim rozwodzić, ale generalnie na tych dzikich terenach British Columbii emigracja jest dużo prostsza, dlatego że dostajecie chociażby dodatkowe punkty za to, że wyjeżdżacie do pracy w dzikich terenach. Także to jest taki niuans, ciekawostka, ale mimo wszystko zostawiam to prowincję na sam koniec, ewentualnie później. No chyba że macie zawód pożądany tam, albo wiecie dużo więcej. No to jeżeli wiecie dużo więcej, to po co oglądacie ten film? Bo są wyjątki, że da się to załatwić, ale to trzeba wiedzieć, że się da w twojej określonej sytuacji. No jeszcze ciekawostka jest Yukon. Yukon pożąda dosłownie kilku zawodów, ale jeżeli macie te kilka zawodów, to to jest dobre miejsce dla Was. Yukon. Jest fajne. Northwest Territories, nie wiem, tam jest dziko strasznie.
No i się pali teraz i nie wiadomo, co to z tego będzie teraz.
Tak. E, także tu jest od razu ceny, e, ceny i koszty życiowe też były zawarte po części w tej mojej wypowiedzi mm, na temat, gdzie warto, gdzie nie warto, bo to też jest po części poparte właśnie tymi cenami i kosztami. Czyli tak samo bym klasyfikował po kolei właśnie prowincje, e, gdzie się najwięcej, za, gdzie się, gdzie, gdzie macie najlepszy stosunek zarobków do wydatków. Czyli najlepiej macie, w sumie to może troszeczkę odwrotnie, najlepiej macie chyba na preriach, potem Atlantyk, potem Ontario, Quebec, a potem British Columbia i Yukon. Yukon jest cholernie drogi. Czyli jeżeli chcecie mieć tak jakby najwi-, naj, mm, najprościej w życiu, tak? Czyli najmniej pracować i mieć z tego największą wartość, to najwię-, najlepiej wam będzie na preriach, potem na Atlantyku, Ontario, Quebec, British Columbia, Yukon. Taki jest mniej więcej podział z tego, co ja widzę. Oczywiście jest to to, co ja widzę w naszej sytuacji, przy naszych zarobkach, naszych realiach, naszych obserwacjach, naszych rozmowach z ludźmi, których znamy.
Będą wyjątki, będą zawody, które będą bardziej pożądane i tam dostaniecie tłuste pieniądze, będzie wam się żyło dobrze. Także zróbcie sobie research przede wszystkim. Tak samo zróbcie sobie research właśnie jeszcze raz co do realnie Kanady, jakim Kanada jest krajem i jakim Kanada krajem stać się może niebawem. Bo zaczniecie proces emigracyjny teraz, ten proces będzie trwał około roku, posiedzicie tu dwa trzy lata, zanim coś zrozumiecie sami, czyli mówimy o około pięć lat od teraz, od kiedy obejrzycie ten filmik, tak? No to za pięć lat już się polityka zmieni, już się rządzący zmienią, już będzie kolejna pandemia, epidemia i kolejny kryzys światowy, więc może być zupełnie co innego niż jest teraz. Teraz jeszcze wydaje mi się, że jest taki ostatni moment na emigrację do Kanady, ale pod warunkiem, że nie chcecie maksymalizować wszystkiego w życiu. Jeżeli chcecie znaleźć takie optimum życia, najlepszy stosunek pracy do zarobionych pieniędzy i przyjemność płynąca z życia do tego, ile musicie na nim zasuwać, to Kanada nadal ma bardzo dobry bilans, ale no wiadomo, to jest Kanada. Są kraje, które robią to lepiej. Także tyle. Powiedzieliśmy, co wiedzieliśmy.
Bardziej ty mówiłeś? <laughs> No tak.
No, bo mam bardziej gadane. Także wiem, że wypowiedź chaotyczna, ale jest to jedna z wielu na pewno wypowiedzi na internecie. Podkreślam to też na filmach. Nie wyciągajcie wniosków na podstawie jednej osoby, tylko obejrzyjcie nas, a potem szukajcie podobnych.
Lepiej zrobić.
I wtedy będziecie wiedzieli cokolwiek. Bo ja wiem tylko tyle, ile wiem i byłem w stanie powiedzieć tylko tyle, ile byłem w stanie powiedzieć, a resztę musicie dowiedzieć się sami.
Każdy ma inne zdanie na ten temat, więc lepiej się dowiedzieć z kilku.
Jakie ty miałeś zdania na temat Kanady, zanim tu przyjechałaś, a jakie twoje zdanie teraz?
Yy, tak.
Tak pokrótce, żeby nie przeciągać tego materiału, ale generalnie wyraź to zdanie. Bo Dominika jest dobrym przykładem typowej żony, męża, który chce wyjechać do Kanady. Mąż marzy o Kanadzie, a żona ma jakie zdanie?
Yy, chyba upadłeś na głowę, tak w skrócie. <laughs> Można tak powiedzieć. Jak mi Kamil powiedział, że chcemy, chcemy, chcemy jechać do Kanady, to powiedziałam, tak, powodzenia ci życzę, ja zostaję w Anglii. No ale jak widać, jesteśmy tutaj. Wyobrażałam sobie Kanadę jako taki, nie wiem, kraj trzeciego świata, że to nic nie ma, że w ogóle wszyscy żyją na internecie z, ka- z kamienia łupanego i w ogóle.
Znaczy internet idzie po drewnianych kablach, ale powoli pracują nad tym. No trudno jest przeciągnąć tyle kilometrów kabli tak szybko.
Tak.
No ale generalnie twoje wyobrażenie o Kanadzie to było takie, tak,
Że to jest las i nic więcej.
czyli takie północne Ontario w połączeniu z Saskatchewan, okolice Reginy.
Tak.
Czyli jak nie ma lasu, to jest płasko i nic innego tutaj nie ma.
Tak.
No to British Columbia wygląda troszeczkę inaczej, Atlantyk wygląda troszeczkę inaczej.
Tak. Każda prowincja, miasta są um, Vancouver no to jest trochę za, za przeludnione za bardzo, a tak najbardziej to z tych wszystkich miast, które żeśmy odwiedzili, to najbardziej mi się chyba podoba Ottawa i ewentualnie Toronto.
Generalnie miasta, Calgary.
Calgary też jest ładne.
Edmonton też jest ok.
Edmonton, tak. Tam jest taka fajna, zarąbista wielka galeria, której jeszcze nie odwiedziłam.
No jakoś nie po drodze było.
Także jeszcze nie po drodze.
Tam byliśmy z raptem pięć razy i jakoś nigdy nie mieliśmy czasu.
No i oczywiście Saint John, bo Saint John no to tak, takie bardziej oderwane od rzeczywistości, bo tam jest spokojnie, tak się, tam się żyje spokojniej niż w tych dużych miastach.
Ogólnie wybrzeżowe miasta mają taki vibe, że są troszeczkę wolniejsze.
Tak.
Tak jakby jeżeli miasto jest nad oceanem, nad morzem, to generalnie jest bardziej turystyczne, ale jakoś ludzie tam są inni, jacyś bardziej szczęśliwsi, jakoś wszystko toczy się wolniej.
Mm. Mm. Nie wiem jak na Nowej Szkocji, bo tam w sumie żeśmy tak...
Znaczy byliśmy w Dartmouth przez chwilę.
Ale to tylko przez chwilę, tak.
Ale widać było to miasto, że to miasto jest jak, no to całkiem fajne. No i Charlottetown ma podobny vibe. Natomiast totalnie miastem nadmorskim, które nie ma nadmorskiego vibe'u, to jest właśnie Vancouver.
Mm. Wa- Vancouver, tak.
To jest miasto porażka, które jest nad morzem po prostu.
Tam można jechać, zobaczyć na dwa trzy tygodnie, obejrzeć sobie, pozwiedzać wszystko i ewentualnie wrócić.
Czyli generalnie moja żona bardzo mocno zmieniła zdanie na temat Kanady po przyjeździe tutaj.
Tak o trzysta sześćdziesiąt stopni bym powiedziała.
My jesteśmy doświadczonymi emigrantami, mieszkaliśmy w Polsce, mieszkaliśmy w Anglii, mieszkaliśmy w Kanadzie. Szybka decyzja, gdzie chcesz zostać na stałe?
E, tutaj.
No więc właśnie.
Kilkakrotnie Kamil się pytał, gdzie mi będzie najlepiej i tak rozważałam Polska, Anglia czy Kanada i tak zazwyczaj pada na to ostatnie.
Także do wszystkich żon emigrantów, bądź do wszystkich mężów emigrantek, mężów emigrantek, bierzcie mój przykład mojej żony za, za przykład, że po przyjeździe stwierdziła, że to jest najlepsze miejsce na świecie, a to już coś świadczy. Tylko moja żona nie jest materialistką. Dla mojej żony pieniędzy wystarczy, że jest tyle, ile wystarczy, a gdzieś zarabianie pieniędzy zawsze było pomysłem. Gdzie moja żona jest kierowcą ciężarówki, przecież widzicie, to zarabia tyle samo co ja. Ale dla niej pieniądze nie są priorytetem. Jeżeli pieniądze nie są dla Was na pierwszym miejscu, to Kanada nadal jest bardzo dobrym wyborem. Tyle.
Dziękujemy.